Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Magda Zub, a to jest kolejny odcinek mojego podcastu Jak ugryźć Danię. Zgodnie z zapowiedzią w poprzednim odcinku, dziś dokończenie tematu obywatelstwa duńskiego. Omówię 4 pozostałe warunki do uzyskania duńskiego paszportu, a mianowicie kwestię zatrudnienia, znajomość języka duńskiego, test z wiedzy ogólnej, historii, kultury i wydarzeń najnowszych oraz najprzyjemniejszy z nich wszystkich, uczestnictwo w ceremonii wręczania dokumentu poświadczającego nadanie duńskiego obywatelstwa. Zapraszam do odsłuchania odcinka. Gotowi? No to zaczynamy! Pierwszym punktem w dzisiejszym rozkładzie jazdy jest kwestia zatrudnienia w Danii, która ma zasadniczy wpływ na przyznanie nam obywatelstwa duńskiego. Przyjęto, że należy być zatrudnionym na pełny etat lub prowadzić swoją działalność gospodarczą przynajmniej przez 3,5 roku w ciągu ostatnich 4 lat. Warunek przynależności do duńskiego rynku pracy jest też konieczny w momencie składania naszego wniosku o przyznanie obywatelstwa. W obrębie tego warunku o zatrudnieniu możemy wyróżnić różne sytuacje, które spełniają ten wymóg. Możecie ubiegać się o obywatelstwo w sytuacji, gdy wasz średni czas pracy tygodniowej wynosi co najmniej 30 godzin, a więc uznaje się w tym przypadku, że jest to pełny wymiar godzin. Również osoby, które pracowały w delegacji za granicą i zostały wysłane do tej pracy przez duński organ publiczny, firmę prywatną, stowarzyszenie lub organizację. W tym drugim przypadku można w ten sposób pracować nie dłużej niż przez 2 lata. Kolejnym stosunkiem pracy, który pozwala na ubieganie się o duńskie obywatelstwo, jest sytuacja, gdy pracowaliście za granicą, ponieważ wasz partner życiowy został oddelegowany z Danii do pracy poza jej granicami i tu również taki pobyt nie może być dłuższy niż 2 lata. Kolejny przypadek może mieć miejsce, gdy zatrudnienie za granicą może mieć znaczące znaczenie w odniesieniu do waszego zatrudnienia w Danii, czyli musicie pojechać do pracy za granicę i jesteście wysłani przez duńską firmę, ponieważ na przykład firma chce, żebyście podnieśli kwalifikacje, które będą później potrzebne Wam w Danii, albo za granicą możecie zdobyć doświadczenie, które później wykorzystacie z korzyścią w Waszej firmie na miejscu. I tutaj okres takiej pracy nie może przekroczyć 1 roku. Ostatnim już przypadkiem zatrudnienia, kiedy można ubiegać się o obywatelstwo, jest zatrudnienie ucznia w ramach praktyk szkolnych.
Teraz przedstawię Wam grupy osób, które są zwolnione z wymogu zatrudnienia, jednak do każdej z tych grup odnoszą się szczególne przepisy, w które już nie będę się tu zagłębiać. Chcę Wam dać po prostu narzędzie, które pomoże Wam poszukać interesujących Was informacji, więc będziecie wiedzieli, gdzie ich szukać. A wgłębiając się w każdy przypadek, chyba nigdy bym do końca ich nie omówiła. Nie mówiąc już o tym, że gdzieś na początku byście zasnęli lub wyłączyli odcinek. W sumie może to byłoby dobrym sposobem na bezsenność, no ale bez żartów. Mamy tu poważny temat do omówienia. Więc jakie osoby są zwolnione z wymogu zatrudnienia? Będą to wnioskodawcy będący w związku małżeńskim z osobą mającą duńskie obywatelstwo, ale ze względu na pracę tej osoby mieszkają z nią za granicą. Będą tu też osoby urodzone z matki Dunki, które mogły nabyć duńskie obywatelstwo, gdyby ta matka się postarała o nie dla swoich dzieci, ale tego nie zrobiła. Jeśli będziecie zainteresowani tym przypadkiem, to sprawdźcie sobie dokładnie, czy spełniacie warunki, jeśli chodzi o okres urodzenia i aplikacji. Kolejna grupa to osoby, które wcześniej były obywatelami duńskimi, są pochodzenia duńskiego lub są mniejszością narodową w południowej części Schleswig-Holstein. Należy tu też wspomnieć o dzieciach, które w wieku od 12 do 18 lat zostały adoptowane przez obywateli Danii lub w przypadku adopcji pasierba, jeśli dziecko do momentu ukończenia 18 lat mieszkało w Danii co najmniej 2 lata. Jeśli już mowa o dzieciach, to będą to też dzieci pozamałżeńskie, urodzone z matki cudzoziemki i ojca Duńczyka i które wcześniej nie uzyskały duńskiego obywatelstwa. Kolejna grupa to bezpaństwowcy w wieku poniżej 18 lat, którzy urodzili się w Danii, mieszkają tutaj i którzy złożyli wniosek o obywatelstwo duńskie przed ukończeniem 18 roku życia. Są tutaj również osoby, które osiągnęły wiek emerytalny lub otrzymały wcześniejszą emeryturę. I na koniec dwie grupy: bezpaństwowcy, którzy urodzili się w Danii i dzieci, które ubiegają się o obywatelstwo duńskie jako osoba główna. W tych ostatnich dwóch grupach, jeśli to Was dotyczy, sprawdźcie sobie szczególne warunki.
No okej, kwestia zatrudnienia omówiona. Teraz przejdę do kolejnego warunku, którym jest znajomość języka duńskiego i na jakim poziomie ona powinna być. Jest bardzo dużo możliwości, jeśli chodzi o poświadczenie znajomości języka duńskiego. Pierwszym i podstawowym jest egzamin końcowy ze szkoły językowej Sprogskole na najwyższym trzecim poziomie, tak zwany Prøve i Dansk 3 lub jeden z egzaminów wymienionych w załączniku 3D do tak zwanego Cirkulærskrivesle om naturalistation. Nie będę Wam omawiała wszystkich tych przypadków, bo jest tego bardzo dużo. Wymienię tylko kilka z nich. Może to być świadectwo ukończenia klasy 9 lub 10 ze średnią ocen przynajmniej 6 i tu w tym przypadku, jeśli skala ocen jest 13-stopniowa lub ze średnią ocen 0,2 i tu jeśli skala ocen jest 7-stopniowa. To Wam wyjaśnię. Te skale, to znaczy 13 stopni lub 7 stopni, to jest sposób oceniania uczniów w szkole i wciąż można się spotkać ze stosowaniem obu. Zdany egzamin końcowy z takich szkół jak STX, HHX, HTX, EUX, ja to czytam po polsku, lub egzamin na poziomie HF również są wystarczające do poświadczenia Waszej znajomości językowej. Te literki przy szkołach określają po prostu, jaki rodzaj szkoły to był. Możliwe jest również, że jeśli zdaliście końcowy egzamin z języka duńskiego w szkole językowej na poziomie drugim, czyli Prøve i Dansk 2, to taka znajomość języka będzie również wystarczająca. Jedynym warunkiem tutaj jest, że nie pobieraliście świadczeń zgodnie z prawem o aktywnej polityce socjalnej lub prawa do spraw integracji przez więcej niż 3 miesiące w ciągu ostatnich 9 lat. Chodzi tu o takie świadczenia pomocowe, jak na przykład Kontanthjælp, Uddannelseshjælp czy pomoc dla osób starszych, których jeszcze nie obejmują świadczenia emerytalne lub wcześniejszej emerytury. Warunek o niepobieraniu pomocy finansowej od państwa duńskiego odnosi się też do wszystkich egzaminów wymienionych w załączniku 3a do Cirkulærskrivesle om naturalistation. Wymienię Wam teraz parę takich egzaminów, które wystarczą do poświadczenia o Waszej znajomości języka duńskiego. Jednak zachęcam do zerknięcia, bo jest tego naprawdę sporo.
Oczywiście wszystkie linki i załączniki będą przypięte poniżej w notatkach do tego odcinka, abyście standardowo mogli sobie po prostu kliknąć i szybko doczytać coś, co Was konkretnie interesuje. Jakie jeszcze egzaminy są honorowane? Z tych najbardziej popularnych, które są najczęściej w zasięgu nas, Polaków, to moim zdaniem będzie FVU Læsning Trin 4, zdany egzamin końcowy z Dansk som Anden Sprog z oceną 6 według 13-stopniowej skali lub z oceną 0,2 w 7-stopniowej skali. Kolejnie może to być świadectwo ukończenia studiów, szkół technicznych, np. szkoły dla pielęgniarek, szkoły handlowej lub zdana matura międzynarodowa z duńskim językiem na poziomie A lub B. I również w zakresie znajomości językowych, tak jak i w przypadku innych warunków, istnieją grupy osób, które są zwolnione z poświadczania znajomości językowych. Pobieżnie je tylko wymienię, bo z mojego doświadczenia nie są to przypadki, które szczególnie często mają odniesienie do polskich obywateli. Jeśli jednak znajdujecie się w którejś z tych grup, wiecie teraz, gdzie szukać informacji na ten temat. Grupy osób zwolnionych to wnioskodawcy mieszkający na Wyspach Owczych lub Grenlandii, wnioskodawcy mówiący w językach szwedzkim lub innym nordyckim, dzieci, które występują jako główni wnioskodawcy bez swoich rodziców, wnioskodawcy mniejszości duńskiej zamieszkujący południowy obszar Schleswig-Holstein oraz dzieci z duńskiej matki, które mieszkały za granicą do końca 1978 roku. Jeśli chodzi o dyspensę, czyli zwolnienie z poświadczenia znajomości językowych przy ubieganiu się o duńskie obywatelstwo, odnosi się to do osób z upośledzeniem fizycznym, psychicznym, sensorycznym albo intelektualnym i w związku z tym nie są w stanie albo w znacznym stopniu mają to ograniczone, aby wypełnić obowiązek udokumentowania i zdania egzaminu Prøve i Dansk 3 lub Prøve i Dansk 2, również przy wykorzystaniu szczególnych udogodnień lub pomocy w tym zakresie. Należy swoją niepełnosprawność udokumentować zaświadczeniem od lekarza nie starszym niż 2 lata i na tej podstawie ministerstwo podejmie decyzję, czy dana osoba może być zwolniona z warunku znajomości języka duńskiego.
Odnośnie przepisów z zakresu niepełnosprawności jest szereg szczególnych przypadków, które należy rozpatrywać indywidualnie, więc zachęcam do kontaktu z ministerstwem w celu przedstawienia swojej sytuacji i uzyskania odpowiedzi na nurtujące Was pytania. Teraz przejdę do kolejnego warunku uzyskania duńskiego obywatelstwa, którym jest test ze znajomości historii, kultury i społeczeństwa Danii. Ten egzamin to seria 40 pytań dotyczących m.in. wiedzy o kraju, polityce, rodzinie królewskiej, historii czy wiedzy najnowszej. Aby taki egzamin zdać, należy odpowiedzieć poprawnie na 32 z 40 pytań. Poziom trudności jest tak wysoki, że okazuje się, że nawet rodowici Duńczycy mają z nim spore problemy. Test jest przeprowadzany 2 razy do roku, w czerwcu i w listopadzie. Na wyniki trzeba trochę poczekać, ale praktycznie tego samego dnia, kiedy odbywa się test, w internecie publikowany jest on z odpowiedziami, więc zainteresowani mogą łatwo sprawdzić, czy udało im się odpowiedzieć prawidłowo na wystarczającą ilość pytań, czy jednak czeka ich ponowne podejście za około pół roku. I tak, jeśli chodzi o to, jak wyglądają te pytania, to 35 pytań testu to wiedza, która została zebrana i opublikowana przez Ministerstwo do Spraw Obcokrajowców i Integracji, a który można sobie wydrukować, przyswoić i bez problemu zdać egzamin. Pozostałe 5 pytań to wiedza współczesna i aktualna. Mogą to być pytania z zakresu polityki czy kultury. Na test mamy 45 minut, aby odpowiedzieć na wszystkie pytania i jest to test jednokrotnego wyboru, czyli tylko jedna odpowiedź będzie prawidłowa. Na teście zjawiacie się z dokumentem tożsamości, ze zdjęciem oraz numerem CPR. W trakcie trwania testu, jeśli się pomylicie w odpowiedziach, można bez problemu odpowiedź poprawić, odpowiednio zaznaczając poprawkę. Niestety nie możecie korzystać ze słowników czy innych pomocy w trakcie testu. Również jest zakaz korzystania z telefonów komórkowych, odtwarzaczy muzyki czy z innych podobnych urządzeń technicznych. Podczas całego testu nie można kontaktować się z innymi zdającymi, nie wolno rozmawiać, ale jeśli macie jakieś wątpliwości, czy potrzebujecie się na przykład o coś zapytać, po prostu podnosicie rękę i ktoś z nadzorujących przebieg całego egzaminu zaraz do Was podejdzie.
Nie wolno opuszczać swojego miejsca bez pozwolenia oraz jeśli do końca egzaminu pozostanie już tylko 15 minut lub mniej, wtedy już nikt nie może wyjść i należy poczekać, aż czas przewidziany na test dobiegnie do końca. Oczywiście pod żadnym pozorem nie można wynosić testu spoza lokalu, w którym ten test jest przeprowadzany. Nieprzestrzeganie tych wszystkich zasad niestety może spowodować, że zostaniecie wyproszeni z lokalu egzaminacyjnego, a test będzie uznany za nieważny. W notatkach, jeszcze raz przypomnę, przypnę Wam link do materiału, który został opracowany przez ministerstwo, a który jest ogromną pomocą w nauce do egzaminu z wiedzy o Danii. Także tylko sobie klikniecie i możecie ściągnąć na komputer, później wydrukować i po prostu nauczyć się tych wszystkich informacji, które są tam podane. Niestety, ale jest tego sporo. Również wkleję Wam link do strony, gdzie możecie wykupić sobie dostęp do przykładowych testów ze wcześniejszych lat. Bardzo polecam tę stronę, bo pozwala poukładać wszystkie wiadomości w głowie, a porównując pytania z testów przykładowych, a na przykład pytania z ostatniego testu w czerwcu, widzę, że bardzo często są to te same pytania, ewentualnie lekko zmienione. Tutaj również istnieje grupa osób, która jest zwolniona z obowiązku podchodzenia do testów z wiedzy o Danii oraz osoby, które mogą skorzystać z dyspensy. Są to jednak te same grupy, które korzystały z takich przywilejów w przypadku omawianego przeze mnie wcześniejszego warunku, a mianowicie udokumentowania znajomości języka duńskiego. Więc odsyłam Was po szczegóły na stronę ministerstwa lub do tej części, którą wcześniej omawiałam w tym podcaście. A teraz ostatni z warunków, które musicie wypełnić, aby dopełnić całej procedury dotyczącej uzyskania duńskiego obywatelstwa. Uczestnictwo w gminnej ceremonii zaprzysiężenia wierności Danii. Ceremonia to forma okazania szacunku, wierności i chęci przynależności do społeczeństwa duńskiego w poszanowaniu duńskich wartości, zasad prawnych, przestrzegając Konstytucję Królestwa Duńskiego oraz respektując duńską demokrację. Jeśli przejdziecie już wszystkie etapy aplikacji na obywatelstwo, w końcu otrzymacie list z informacją o ceremonii. Zostanie on wysłany na waszego e-boxa, czyli centralną platformę do korespondencji elektronicznej. Przychodzą na nią wiadomości z instytucji państwowych, gminnych, regionalnych, czasami paski wypłat i tym podobne. Do tego listu zostaną dołączone dwa oświadczenia.
Jedno to deklaracja na uroczystość konstytucyjną, którą należy wydrukować, wypełnić, podpisać i przynieść ze sobą na ceremonię. Oraz drugie to oświadczenie o karalności i przestępstwach popełnionych w kraju lub za granicą. Oświadczenie to składacie w dobrej wierze, kwitujecie swoim podpisem i składacie w Ministerstwie do Spraw Imigracji i Integracji, wysyłając to oświadczenie na podany e-mail ministerstwa. Należy się upewnić, że dostaliście oba oświadczenia w załączniku do listu na swojej poczcie elektronicznej e-box. Jeśli oświadczenia o popełnionych przestępstwach nie wyślecie w wymaganym terminie, nie będziecie mogli otrzymać duńskiego obywatelstwa podczas ceremonii i wyznaczony zostanie dla Was nowy termin ceremonii. Ale gdzie i kiedy taka ceremonia ma miejsce? Gmina, w której mieszkacie, organizuje takie uroczystości przynajmniej 2 razy w roku. Powinna się odbyć co najmniej miesiąc od zatwierdzenia, że otrzymacie duńskie obywatelstwo, a najpóźniej 4 miesiące od uzyskania takiej informacji. Gmina umieszcza informacje dotyczące czasu danej ceremonii oraz sposobu, jak można się na nią zarejestrować. 2 tygodnie przed ceremonią gmina wysyła listę z zarejestrowanymi wnioskodawcami do ministerstwa. Wasze obywatelstwo duńskie jest ważne od momentu podpisania deklaracji na uroczystość konstytucyjną i w momencie, kiedy ministerstwo zatwierdzi wasze uczestnictwo w ceremonii. Istnieje taki przepis mówiący, że macie 2 lata na uczestnictwo w ceremonii od momentu zatwierdzenia waszego obywatelstwa duńskiego. Jeśli nie dotrzymacie tego terminu, będziecie musieli jeszcze raz aplikować o obywatelstwo i wtedy należy spełniać te reguły, które będą obowiązywać w czasie składania nowej aplikacji. Udział w uroczystości w zasadzie powinien odbyć się w gminie, w której mieszkacie. Jeśli jednak nie możecie uczestniczyć w swojej gminie, możecie zapytać, czy jest możliwość uczestnictwa w innej gminie. Jeśli gmina nie będzie mogła pomóc, należy skontaktować się z gminą, w której uczestnictwem jesteście zainteresowani, jednak taka gmina może też nie wyrazić na to zgody. Na ceremonię musicie przynieść ważny dokument tożsamości ze zdjęciem. Może to być prawo jazdy wystawione w Danii, paszport albo prawo jazdy wystawione przez urząd w kraju Unii Europejskiej lub Szwajcarii.
Dokument poświadczający nadanie obywatelstwa duńskiego otrzymacie po miesiącu od dnia uczestnictwa w ceremonii. Dokument przyjdzie do Was pocztą, jednak ze względu na wyjątkowe sytuacje może się zdarzyć, że będziecie musieli poczekać troszkę dłużej na ten dokument. Jeśli już otrzymacie dokument poświadczający nadanie obywatelstwa duńskiego, będziecie mogli wystąpić o wydanie paszportu duńskiego. Niestety w ceremonii nie mogą uczestniczyć osoby trzecie. Jeśli macie dzieci poniżej 18 roku życia i które wraz z Wami otrzymują duńskie obywatelstwo, ponieważ możecie dzieci małoletnie dołączyć do Waszego wniosku o obywatelstwo, są one zwolnione z obowiązku uczestnictwa w ceremonii. Jeżeli w przypadku choroby lub innych sytuacji życiowych nie możecie uczestniczyć w ceremonii, należy skontaktować się z ministerstwem i poprosić o zwolnienie z obowiązku pojawienia się na ceremonii. Jednym z ważniejszych momentów całej ceremonii jest uścisk dłoni przewodniczącego całej uroczystości. W okresie pandemii ten element jest wstrzymany, jednak mam nadzieję, że zostanie szybko przywrócony, bo według mnie jest to jeden z bardziej podniosłych momentów. I tym sposobem wyczerpałam całkowicie temat uzyskania duńskiego obywatelstwa. Zachęcam wszystkich moich rodaków do aplikowania, o ile oczywiście spełniacie warunki do tego. Wiem, że coraz więcej osób podchodzi do egzaminów, stara się zdobyć obywatelstwo duńskie i chce być częścią duńskiego społeczeństwa. Duński paszport nie zmienia za wiele w przypadku obywateli Polski. Przede wszystkim daje możliwość głosowania w wyborach powszechnych, otwiera również możliwość podróżowania do wielu krajów, gdzie my, Polacy, musimy mieć wizy. Duńczycy mogą podróżować do 187 destynacji bez wizy i w obecnym momencie plasują się jako kraj na czwartym miejscu pod względem ilości kierunków podróży. W rankingu podróży do krajów bez wiz prym wiedzie Japonia z dostępem do 190 krajów, czyli tak naprawdę tylko o 3 kraje więcej od Danii. Dziękuję za odsłuchanie mojego drugiego odcinka o obywatelstwie duńskim. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się z niego paru ciekawych informacji. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję wszystkim moim słuchaczom i zapraszam do kolejnych odcinków. To była szósta część podcastu Jak ugryźć Danię. Ja nazywam się Magda Zub. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Cześć!